Do tej pory ani razu w Smakach nie odwiedziliśmy najstarszej i chyba najpiękniejszej części Wrocławia, Ostrowa Tumskiego. Tu właśnie, w piwnicy jednej z kamienic, znajduje się restauracja Lwia Brama, do której Was dzisiaj serdecznie zapraszam. Michał, jaką kuchnię serwujesz w restauracji Lwia Brama?
Przede wszystkim europejską, dobrą, wygenerowane dobre smaki, region, nośniki smaków tylko na talerzu, zero jakichś zbędnych dekoracji. Regionalnie, smacznie, z polskimi akcentami, wszystko świadomie, dobre smaki, sprawdzone rzeczy, naprawdę przykładamy się do tego.
Jakbyś mógł rozwinąć tą regionalność?
Regionalność polega u nas na tym, że pozyskujemy produkty z regionu, kilkadziesiąt kilometrów od restauracji, bierzemy z zestawów miejskich ryby wszystkie, mamy specjalną swoją ofertę, bierzemy mąkę z nieopodal Wrocławia, jajka ze starej rasy kuropatwianej, już odtworzonej tak zwanej zielononóżki, bierzemy miody też. No i staramy się wszystko to połączyć w dania, żeby pokazać ludziom, tego trochę trzeba poszukać, ale my to robimy za ludzi, dla klienta to robimy, szukamy za nich, a tu już podajemy na talerzu.
Co przygotujesz dla pary?
Dla pary przygotuję kurczaka faszerowanego kasztanami z różanym sosem. To jest tak jakby dla pana kwiatek, od pana kwiatek dla pani, a dla pana będzie sum, właśnie mocny akcent regionalny, sum z pieca, wędzona kasza gryczana, do tego pesto z pietruszki naszej polnej, ładnej, fajnej. Wszystko jest w fajnym smaku.
To zapraszamy na kuchnię, Michał pokaże, jak to zrobić.
Zapraszam. Danie pierwsze proponuję dla pani w formie kwiata, ale jednak na talerzu. Jest to kurczak faszerowany kasztanami z dodatkiem dzikiej róży, którą przetworzyliśmy sami u nas. Owinięty boczkiem. Kurczak jest zrobiony w niskiej temperaturze metodą sous vide. Do tego jest ładna finezyjna gąbka o smaku truflowym do wymazania sosu. Wszystko jest obtoczone w mielonym orzechu prażonym włoskim. A sos jest na bazie porto, gdzie wszystko ładnie, spójnie będzie dobrze smakowało. Gąbka jest robiona w syfonie pod ciśnieniem.
Dla pana proponuję suma europejskiego z pieca, a do suma pójdzie wędzona kasza gryczana, sos pesto z pietruszki i polskich ziół, pieczony burak i na koniec kozi ser, który uzupełni wszystkie smaki.
Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. Urokliwe i przyjemne miejsce, przemiła obsługa. Tak się składa, że dania, które otrzymaliśmy, podpasowały nam. Otrzymaliśmy kurczaka, który był soczysty i dobrze wysmażony. Otrzymaliśmy przepyszną rybę, kompozycja smaków i połączenie bardzo, bardzo miłe i przyjemne dla podniebienia. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.